Dzień dobry. Dziś psycholog wyjaśnia samobójczą empatię. Zdolność empatii jest kluczowa dla dobrych relacji, słyszymy to ciągle. Ba, sama napisałam kilka artykułów na ten temat. Czy rzeczywiście empatia jest ważna? Owszem, ale powody, dla których empatia jest ważna, mogą być dla Was zaskakujące. Posłuchajcie. Pojęcie empatii jest stosunkowo nowe. Do języka polskiego weszło z pojawieniem się książki Inteligencja emocjonalna Golemana. I wtedy zrobiło karierę w poradach psychologicznych, różnych książek, czasopism, później też portali. Zasięgnęłam przy tym opinię doktora Henryka Krzyżanowskiego, anglisty i autora szeregu podręczników do nauki języka angielskiego, jak to jest z tym słowem. On zwrócił mi uwagę na karierę, jakie słowo empatia zrobiło w języku angielskim, a później w języku polskim. Pozwolę sobie go zacytować. W języku angielskim mamy trzy pokrewne określenia: compassion, sympathy, empathy. To pierwsze oznacza współczucie albo litość. Jest to stare słowo w języku występujące od czternastego wieku. Ma ono pozytywny wydźwięk, oznacza, że rozumiem cierpienia innych ludzi i że chętnie bym im ulżył. Jednocześnie nie oznacza aprobaty dla cierpiącej ofiary, która może cierpieć sprawiedliwie. Chłopiec, który w ogniu i mieczem strzelił w głowę kozakowi na palu, zrobił to w akcie współczucia, litości, żeby skrócić jego niepotrzebne cierpienia. Słowo sympathy występuje w języku angielskim od wieku szesnastego. Zasadniczo oznacza współczucie, ale inaczej niż compassion. Sympathy oznacza pewien stopień utożsamienia się, stąd słowo kondolencja. Z kolei pojęcie empathy występuje w języku angielskim od początku dwudziestego wieku. Przedostało się tu z języka niemieckiego, najpierw w odniesieniu do estetyki, a nie psychologii. Charakterystyczne jest, że słowniki podają różne jego definicje, czasem jako zdolność rozumienia czyichś uczuć, czasem jako zdolność rozumienia i współodczuwania i jest mniej precyzyjne niż starsze jego odpowiedniki. Moim zdaniem jest z tego względu niepotrzebne. Tu koniec cytatu. Gdy mówimy o empatii w języku polskim, możemy mieć na myśli dwie różne sprawy. To znaczy właśnie zdolność zrozumienia stanu emocjonalnego drugiej osoby lub zdolność współodczuwania z nią emocji, na przykład płakania z płaczącym, cieszenia się z radującym. Gdy mówimy o okazywaniu empatii, myślimy raczej o umiejętności okazywania drugiej osobie zaangażowanego emocjonalnie zrozumienia dla jej emocji. Jeśli chodzi o rozwój empatii, to widzimy, jak ona się zmienia. To znaczy zupełnie małych dzieci ta empatia jest na poziomie współodczuwania wręcz fizycznego.
Jak obserwujemy takiego malucha przedszkolnego, możemy zobaczyć, że jak drugie dziecko na przykład stłucze sobie kolanko i płacze, to nasze dziecko może, patrząc na nie, też zacząć płakać, też schwytać się za to swoje kolanko. To jest aż tak mocne utożsamienie z emocjami drugiej osoby. Bardziej to jest zaraźliwość emocjonalna. Wraz z rozwojem my pracujemy na rzecz osłabienia tej zaraźliwości emocjonalnej, bo nie da się na dłuższą metę żyć, współodczuwając każdą emocję silną, szczególnie tą negatywną, ludzi z naszego otoczenia. Więc my uczymy się intelektualizowania trochę tej sytuacji, to znaczy właśnie przejścia na poziom rozumiem twoją emocję, rozumiem, jak się czujesz w tej sytuacji. Są też osoby, które generalnie są pozbawione zdolności do empatii, czyli zdolności do zrozumienia w ogóle emocji drugiej osoby. Ale one też mogą być empatyczne na poziomie wyuczonym, na poziomie intelektualnym. To znaczy tego, że zdając sobie sprawę ze swojej niezdolności odczuwania prawdziwej empatii, współodczuwania, potrafią popatrzeć na sytuację oczyma drugiej osoby i zrozumieć intelektualnie emocje jej towarzyszące w tym momencie i wyrazić dla nich zrozumienie. I to też jest empatia, tak? Aczkolwiek ona jest na poziomie bardzo mocno intelektualnym. Co dalej z tym wszystkim? Empatia może nas zawodzić i z tego powodu jest ważna. Można sobie zadać pytanie właśnie, dlaczego pojęcie empatii pojawiło się tak niedawno? Czy to jest związane ze zmianami kulturowymi, z postępem cywilizacyjnym? Pytanie jest o tyle ważne, że można usłyszeć twierdzenie, iż empatia jest kluczem do zachowań moralnych. Wielokrotnie mi się zdarzyło słyszeć, że aby postępować moralnie, wystarczy być empatycznym. To podobno dzięki empatii rezygnujemy z krzywdzenia innych osób, wybieramy dobro. Z drugiej strony ludzie żyli i postępowali moralnie, zanim w ogóle powstało pojęcie empatii, więc jak tu z tego wybrnąć? Bardzo ciekawe rozważania na ten temat ujął Paul Bloom w książce Against Empathy, Przeciw empatii, na rzecz racjonalnego współczucia. Pokazał on kilka przykładów, gdy empatia przeszkadza w podejmowaniu dobrych moralnie decyzji. Najciekawszy przypadek został zbadany w eksperymencie naukowym. Daniel Bateson z zespołem przedstawiał badanym historię podopiecznej organizacji charytatywnej Quality Life Foundation. Fundacja ta opiekowała się poważnie chorymi dziećmi, tak by ulżyć ich cierpieniom. Oznaczało to zbieranie funduszy na ich kosztowne leczenie, dzięki któremu dzieci zaczynały lepiej funkcjonować.
Badani słyszeli historię dziewczynki oczekującej jako dziesiąta w kolejce po leczenie. Mogli obejrzeć jej zdjęcia, posłuchać jej opowieści. I teraz tak, jednej grupie polecono, by starali się jak najbardziej obiektywnie ocenić jej sytuację, unikając zarażania się jej emocjami. Druga grupa otrzymała instrukcję, by jak najlepiej wczuć się w sytuację chorej dziewczynki i zaangażować się empatycznie. Następnie obu grupom powiedziano, że mogą przesunąć dziewczynkę na sam początek kolejki. Obie grupy wiedziały, że oznacza to, iż inne dzieci, które zostały postawione w określonym miejscu tej kolejki ze względu na obiektywne kryteria, że te inne dzieci będą czekać dłużej na swoją kolej. Co się okazało? Aż dwie trzecie osób z grupy empatycznej zdecydowało się przenieść dziewczynkę na początek kolejki. Grupa racjonalna zwracała uwagę na to, że ustawienie dzieci w kolejce nie było przypadkowe i że przesuwając dziewczynkę na początek szkodzą dzieciom, które pilniej potrzebują tego leczenia. Eksperyment ten pokazał, że empatia może pobudzić nas do zachowań niekoniecznie sprawiedliwych i odpowiedzialnych. To były rozważania Blooma, który jednocześnie jest ateistą, dystansującym się od jakichkolwiek systemów etycznych opartych na religii, czyli na przykład na dziesięciu przykazaniach, i który uważał, że jedynym wyznacznikiem moralności powinna być przydatność danej decyzji dla dobra ogółu, dla dobra społeczeństwa, co oczywiście stawia dalsze pytania, kto będzie o tym decydował, co jest dobre dla ogółu społeczeństwa, ogółu ludzkości. No ale tutaj już zostawmy Blooma osobno. Ważne jest, że on pokazał, że empatia, szczególnie jak jest gloryfikowana, może nieść ze sobą bardzo konkretne pułapki. Dochodzimy do Gada Saada i jego nowej książki. Troszeczkę o zawartości książki zdradził w podcaście. W jaki sposób on opisuje już samobójczą empatię. Opisuje to jako niewłaściwe ukierunkowanie naturalnej ludzkiej empatii, co prowadzi do szkodliwych konsekwencji społecznych i politycznych. Saad używa tutaj analogii z zaburzeniem obsesyjno-kompulsywnym, gdzie normalne zachowanie, na przykład mycie rąk, staje się szkodliwe, gdy jest powtarzane w nieskończonej pętli. Podobnie empatia, która według Saada jest normalną i pożądaną emocją, staje się samobójcza, gdy jest skierowana w niewłaściwym kierunku. Empatia jest naturalna wobec bliskich, na przykład skłonność do poświęcenia się, aby uratować własne dziecko. Problem pojawia się, gdy empatia kierowana jest w stronę przestępców kosztem ofiar. Na przykład w przypadku przestępstwa samobójcza empatia skłania do usprawiedliwiania sprawców, ignorując prawa i cierpienia ofiary.
Przykład chociażby podawany też przez Saada, osoba, która została zgwałcona przez osobę będącą z generalnie dyskryminowanej mniejszości, na przykład przez imigranta ciemnoskórego, która staje w jego obronie, mimo że ta osoba ją gwałciła, była pełna przemocy wobec niej, mimo że ta osoba mogła zgwałcić jej bliskich, ale w imię empatii wobec tej grupy dyskryminowanej, właśnie tych czarnoskórych imigrantów, dana osoba w sposób samobójczy broni przestępcy, uważając, że powinien zostać uniewinniony, wypuszczony i tak dalej. Tak? To jest taki najbardziej dramatyczny przykład samobójczej empatii, którą podaje Saad, ale ilustrujący ją też dokładnie. Według Saada samobójcza empatia jest często wynikiem idei patogenów, takich jak konstruktywizm społeczny, który twierdzi, że ludzie są czystymi kartkami, ich zachowanie jest wyłącznie wynikiem wpływu społecznego. No bo w tym momencie rzeczywiście jest dobry człowiek, który staje się przestępcą tylko dlatego na przykład, że jest z marginalizowanej, dyskryminowanej społecznie grupy. W tym momencie fakt pochodzenia z tej dyskryminowanej, marginalizowanej grupy usprawiedliwia wszystkie przestępstwa i złe moralnie czyny, które ta osoba dokonuje i która w związku z tym nie powinna być za nie w jakikolwiek sposób karana. Już nie wspominając, że to jest zaburzenie naturalnej społecznej hierarchii, o której mówił chociażby święty Tomasz z Akwinu, tak? Najpierw najbliższa rodzina, później dalsza rodzina, przyjaciele, naród, później zupełnie obcy ludzie. No ale to też na marginesie. Samobójcza empatia prowadzi do szkodliwych rozwiązań politycznych, takich jak pobłażliwe traktowanie przestępców czy ich uniewinnianie wręcz ze względu na ich pochodzenie, nieefektywne podejście do bezdomności czy niekontrolowana imigracja. I w Kanadzie, gdzie Saad mieszka, mówi, że multikulturalizm doprowadził do szeregu problemów, które wcześniej nie występowały, ponieważ ludzie burzą się przeciwko jawnej niesprawiedliwości, kiedy jakaś grupa społeczna jest usprawiedliwiana ze względu na swoje domniemane marginalizowanie z wszystkich możliwych przestępstw. I właściwie jest odwracanie kąta ogonem i robienie z przestępcy ofiary. Saad porusza też kwestię, czy osoby propagujące ideę samobójczej empatii rzeczywiście w nią wierzą, czy działają z pobudek cynicznych. Dlatego, że dostają na przykład granty i żyją z tego, że propagują właśnie tą samobójczą empatię. On zwraca uwagę na bardzo ciekawy mechanizm samooszukiwania się, który pozwala ukrywać intencje manipulacyjne przez własną wiarę we własne słowa.
Czyli że ktoś, kto tak naprawdę ma tendencję czy pobudki do propagowania tej samobójczej empatii w formie polityk woke, tych przebudzonych, ma z tego wymierne korzyści materialne, ma z tego wymierne korzyści w postaci statusu społecznego, bycia osobą znaną, bycia influencerem i tak dalej, sławy, ale na tyle potrafi sam siebie okłamać, że robi to w imię idei, żeby siebie samego przekonać do tego, że czyni to czysto właśnie ze względów moralnych, ze względu na to, że jest osobą tak moralnie rozwiniętą. Nawiązując trochę do swojej wcześniejszej książki, Gad Saad mówi, że ta tendencja do ulegania pasożytniczym ideom wcale nie jest nowa. W przeszłości przybierały one różne formy, takie jak prześladowania w Salem chociażby. Współcześnie szczególne znaczenie mają idee, które wykiełkowały na uniwersytetach, takie jak postmodernizm, relatywizm kulturowy, konstruktywizm społeczny. Te idee rozpowszechniły się i zaczęły wpływać na politykę. Saad ma nadzieję na autokorektę, jednak mówi, że im dłużej zwlekamy, tym bardziej gwałtowna może być reakcja. Zauważa na przykład wzrost sprzeciwu wobec wokizmu, tej właśnie kultury woke, kultury przebudzonej i masowy powrót do zdrowego rozsądku, co zresztą miało wyraz chociażby w tym, w jaki sposób głosowali Amerykanie w wyborach prezydenckich niedawnych, gdzie Kamala była utożsamiana właśnie z kulturą woke, a Trump był widziany jako konserwatysta. Ważna jest w tym wszystkim według Saada rola poszczególnych osób w sprzeciwianiu się szkodliwym ideom. Jakie on widzi rozwiązania? Mówi, trzeba przywrócić fundamentalne wartości Zachodu. W jaki sposób Saad definiuje te fundamentalne właściwości Zachodu? Jest to tak. Pierwsza sprawa, absolutna obrona wolności słowa bez względu na konsekwencje. Każdy ma prawo do wyrażania własnego zdania. Także jeżeli chodzi o to, co rozumiemy jako hejt na przykład internetowy. Dalej, zamiast kolektywizmu, nadmiernej takiej wrażliwości i promowania empatii jako super cnoty, tej cnoty nadrzędnej, i zamiast premiowania, sygnalizowania empatii, na przykład w mediach społecznościowych czy w wypowiedziach publicznych, to przywrócenie pojęcia godności człowieka, godności osobowej człowieka i propagowanie właśnie tego drugiego. I oczywiście mówi też o konieczności podejmowania odpowiedzialności osobistej, ale przede wszystkim przywrócenia równego traktowania przed prawem wszystkich, bez względu na grupę społeczną, z której pochodzą.
Dalej, ostatnia rzecz, którą on proponuje, to aktywna postawa w obronie wolności i wartości. Czyli to, że nie ma co liczyć na to, że gdzieś władze coś zmienią, czy że politycy wybrani przez nas coś zmienią, ale że też każdy z nas osobiście musi przeciwstawiać się tej samobójczej empatii, a podejmować kroki na rzecz przywrócenia tych wartości, które są rzeczywiste, które według Saada to jest wolność słowa, godność człowieka jako osoby, branie odpowiedzialności osobistej i równość ludzi wobec prawa. Jakie my wnioski z tego wyciągniemy? Warto się, myślę, zastanowić nad tym, czym ta empatia naprawdę jest. A może jednak odejdźmy od pojęcia empatii na rzecz zjawisk, które są lepiej definiowalne, tak jak już mówiłam na początku, takich jak współczucie czy litość, czyli odejście od, od słowa, które istnieje tak naprawdę kilkadziesiąt lat, dodefiniowanie bardziej tych pojęć i uczenie, bo to są, słuchajcie, trzy rzeczy, które być może rozumiemy pod pojęciem empatia, to będzie zrozumienie cudzej perspektywy, współczucie dla osoby, która ma gorzej od nas, zrozumienie perspektywy osoby, która cierpi oraz chęć ulżenia jej w cierpieniu czy pomocy w cierpieniu z zachowaniem szacunku dla nas samych oraz dla drugiej osoby. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Mam nadzieję, że to było jakoś dla Was też inspirujące.